Ten rok Nie był najfajniejszy. Tyle możemy wam powiedzieć. W Polsce przeszliśmy z jakiegoś takiego entuzjazmu, zainteresowania polityką w pierwszej części roku do całkowitego porzucenia tego wszystkiego, do znudzenia, do przejedzenia się polskiej polityki w drugiej części roku. I tutaj za moment taki symbolicznie przełomowy uznalibyśmy wybory dla europarlamentu. Przed nimi jeszcze była być jakaś euforia tych, którzy wygrali, był smak porażki tych, którzy przegrali, były te wszystkie rzeczy związane z komisjami śledczymi i tak dalej. Wokół gigantycznej afery nadużycia uprawnień i władzy, Pegasusa, rozważa pan, zostanie sześćdziesiątką, to znaczy rozważa Pani pan, przewodnicząca, zostanie... prośba o reagowanie. W drugiej części roku wszyscy zaczęli być znudzeni. Polska polityka się po prostu przejadła. Cykl wyborczy, no, jednak dał o sobie znać i coraz bardziej przychodziliśmy z tego stanu jakiegoś takiego zainteresowania. Grupowego zainteresowania polityką na stan coraz większej ignorancji, coraz większego braku tego zainteresowania i coraz większego znudzenia. Całkowite przegrzanie tematów politycznych doprowadziło do wojny na wyniszczenie, której nikt nie mógł wygrać. Na świecie z kolei wydawało się, że może być nieźle. Mieliśmy rok największy. Większej ilości ludzi w historii ludzkości, którzy poszli głosować. Najbardziej demokratyczny rok w historii ludzkości, tak można go nazwać, który chyba nie do końca spełnił oczekiwania. Ciągłe konflikty, napięcia między państwami, słaba sytuacja gospodarcza, sytuacja gospodarcza, która wiele osób wprawiła w nie najlepszy stan, doprowadziły do tego, że na całym świecie dochodziło do zaskoczeń wyborczych. Praktycznie wszędzie zmieniała się władza. I to nieważne, czy z prawicowej na lewicową, czy z lewicowej na prawicową, po prostu wszędzie się zmieniała. Tak jakby ludzie wszędzie mieli dosyć i chcieli zmienić swoją władzę na kogokolwiek innego. Jeśli w Japonii mamy do czynienia z wyborczą, w której co prawda premier przetrwał, ale sam wynik wyborów był niespodziewany. To wiedzcie, że coś się dzieje. Japonia to nie jest państwo, w którym normalnie dochodzi do niespodzianek, jeśli chodzi o politykę. Ogólnie mamy wrażenie, że słowo niepokój w 2024 roku najlepiej oddaje to, co działo się w światowej polityce, która przecież oddziałowuje na Polską, tak? Nie żyjemy tu w próżni i mieszkamy na wyspie. W tym filmie czas na podsumowanie 2024 roku, aż przedzamy uprzedzamy, jest to dosyć dumerskie podsumowanie 2024 roku, ale naszym zdaniem taki był ten rok. Pierwsza część roku to jeszcze okres powyborczy tak naprawdę. I o mój Boże, pamiętacie te czasy? Pamiętacie, jak wszyscy się jarali? Pamiętacie, że rzeczą był Seinflix? Nie Jay-Z, panie pośle, Kaleta, tylko Gen Z, czyli. Tak, to są jednak dwa różne zjawiska. Jezus, Mario, jak dobrze to słowo zdechło. Nienawidziliśmy tego słowa. Ludzie myśleli, że to w ogóle jakieś obudzenie się społeczeństwa obywatelskiego. Nowa jakość. Nową jakością okazały się, co prawda tylko streamy, które zaczęły bić rekordy oglądalności, jeśli chodzi o polski sejm. Ale poza tym, no, wydaje się, że wiecie, była ta energia, była ta taka wizja tego, że dzieją się rzeczy niesamowite. Dodal tusk przyjeżdża i mówi, patrzcie, odblokowałem pieniądze z KPO. No niesamowita sprawa. Wszyscy wow, Odblokowałem pieniądze z KPO. Pieniądze z KPO przyjechały. Imba o TVP. Gdzieś powoli do Gasa. W sensie się, ona tak naprawdę. Trwa do teraz, ale do, gdzieś już, wiecie, zaczyna dogasać, i wydaje się, że nowy rząd zaczyna rządzić. Faktycznie zaczyna coś robić. Wiecie, rząd przepycha in vitro. Przepycha tabletkę dzień po. Znaczy, nie, to drugie nie, ale prawie, prawie, prawie. W każdym razie in vitro. Przepycha in vitro. Do tego, na samym początku, nawet skutecznie, nawet skutecznie, budowana jest narracja o tym, że to jest nowa, inna polityka, co było przecież główną obietnicą całej kampanii wyborczej. Uwaga, ludzi powoli zaczyna skupiać się na kwestiach prawnych. Mamy zatrzymanie Kamińskiego i Wąsika, i to w pałacu prezydenckim. Pamiętacie do Mimbe? To było niesamowite. Do tego niesam Komisje śledcze, które naprawdę są show i naprawdę są oglądane przez ludzi. Filmy z komisji śledczych robią setki tysięcy wyświetleń, o tym się naprawdę dyskutuje. Te pancze, które lecą w trakcie, są faktycznie używane w języku potocznym. No, wydaje się, że coś się zmienia, że ludzie naprawdę interesują się polityką. A do tego duża część społeczeństwa chce rozliczeń pisów. W dużym skrócie, sam początek roku to jest ta energia, która wynikała z tej niesamowitej frekwencji wyborczej, mobilizacji wyborczej, zainteresowania. Czy to wszystko odbije się politykom, opcji rządzącej, później czkawką? Znaczy, to nieprawda, tak naprawdę wiemy, bo co mówimy cały rok. To dokładnie tak będzie, ale tak nam bardziej pasowało. Nieważne. ważne. że część roku nie wydaje się zła z perspektywy rządzących. Są jakieś potknięcia i są rzeczy, które są absolutnie porażkami. Sto konkretów na pierwsze 100 dni. Wszyscy wiedzieli, że i nie zostaną zrealizowane, ale i tak wszyscy rozliczają za to platformę. I słusznie, bo że wszyscy wiemy, że to nieprawda, więc na fakt, że trzeba było tego nie obiecywać. Więc słusznie, że są rozliczani, powinni być rozliczani i te rzeczy się dzieją. I tak powoli, w wy... jednak jakimś stopniu zaczynają dogaszać to zainteresowanie i ten entuzjazm, ale cały czas on jeszcze jest w tym wszystkim. Im dalej idziemy w las, tym robi się gorzej. Mamy Przecież wybory, wybory samorządowe i wybory do europarlamentu. I z jednej strony są one znowu wygrywane przez tą większość rządzącą, ale z drugiej okazuje się, że PiS trzyma się cały czas całkiem nieźle. Do tego wszystkiego dochodzi do konfliktów wewnętrznych, jak to przy wyborach, kiedy to partie zaczynają konkurować między sobą i orientują się, że nie mogą żyć w takiej wiecie pięknej symbiozie i kochać się wzajemnie, no tylko jednak mają swoje osobne interesy polityczne i tworzą dosyć szeroką koalicję. Rzecz, o której wszyscy wiedzieliśmy, że się zadzieje, no zaczyna stawać się gdzieś prawdziwa. Znaczy przestają oni działać tak, jak działali na początku. Do tego wydaje się, że przeciętny wyborca. Przestaje tak bardzo dbać o rozliczenia pisu. Minęło już pół roku, czy nawet trochę więcej, no bo wiecie, wybory przecież były w zeszłym roku. Więc zmienia sobie ten czas, no i ludzie zaczynają w naturalny sposób bardziej skupiać się na rządzących niż na rządzących, którzy rządzili, wiecie, no dawno tak naprawdę temu. Komisje śledcze, przestaje robić takie wyniki i nie są już aż tak fascynujące. Czy zrobiono ich za dużo, czy zrobiono je w zły sposób, czy okazały się być po prostu, wiecie, jednym wielkim krzykiem i w końcu ludzie się znudzili. Ciężko powiedzieć, pewnie wszystkiego po trochu. Faktem jest, że przestają być tak bardzo śledzone przez ludzi. Faktem jest, że te wyciąganie pisowi kolejnych afer oczywiście jest. W Stopniu interesującej, i wiecie, no jest na nagłówkach wszystkich gazet tego dnia, kiedy się dzieje, bardzo szybko zaczyna umierać i jakby przestaje być takim bengerem. Ludzie jednak też patrzą na ten rząd z pytaniem, no ale co wy chcecie zrobić? Jak wy chcecie naprawić to państwo? No i wiecie, okazuje się, że jedną z odpowiedzi jest to, że komisje śledcze praktycznie kończą swoją pracę, dwie z trzech przynajmniej, no bo ludzie chcą uciekać do europarlamentu. W ogóle europarlament wydrenował Polskę z ludzi, którzy startowali w tych wyborach parlamentarnych do Polski, co też było takim sygnałem, który wiecie, no źle wyglądał z perspektywy opinii publicznej. No więc w sumie, PiS, mimo realnych problemów, które ma, w jaki sposób tam okazuje się, że sobie trwa i istnieje koalicja rządząca z kolei? No, były te wybory, tak jak mówimy, różnie poszły, różne partie stwierdziły, że muszą grać ostrzej, mamy te spory wewnętrzne, no i wchodzi temat aborcji. Temat aborcji, który też jest takim momentem, w którym okazuje się, że e, ten rząd to może nie taki sterowny, jak się wydawało, może to nie jest kwestia tylko tego, że trzeba jeszcze mieć prezydenta, żeby przepychać rzeczy, które były obiecywane dosyć mocno w kampanii wyborczej, tylko być może to będzie jednak większy problem z perspektywy wyborców. No i tak wiecie, robi się nieciekawie, Wertusk wychodzi i mówi, że no tej aborcji to my raczej w tej kadencji nie przepchniemy. No. No, robi się ciężko. No i bardzo wychodzą różnice światopoglądowe w ramach tej koalicji. I wiecie, my się nawet zatrzymałem przy tym na chwilę, bo wydaje nam się to dosyć takie symptomatyczne. To właśnie był tą obietnicę wyborczą, która była bardzo mocna, była bardzo konkretna i była też rzeczą, którą bardzo mocno mógłby odczuć przeciętny Kowalski. W tym wypadku bardziej przeciętna Kowalska pewnie, dalej jednak, rozumiecie o co nam chodzi. Wydaje się, że po prostu to była jakaś taka rzecz, która, wiecie, była obiecana i wprost pokazano, że no nie, to się nie uda. Przynajmniej była obiecywana przez większość partii, które tworzą rząd w jakiejś tam y, formie. I okazało się, że to nie przejdzie. No i to był chyba taki moment, w którym też wiele osób stwierdziło, że e, to chyba nie będzie wszystko takie fajne. A biorąc pod uwagę to, że władze, tej władze dała rekordowa frekwencja, szczególnie nie wśród młodszych wyborców, którzy raczej z definicji gdzieś tam są bardziej liberalni w tych sprawach niż konserwatywni, no to wiecie, to wszystko zaczęło tak gorzej wyglądać, mamy wrażenie. I faktycznie od połowy roku mamy wrażenie, że wszystko zaczyna sypać się rządzącym na głowę, obietnice wyborcze. Kwestie projektów infrastrukturalnych, co do których na początku przecież wiecie, do, tu zapowiadał, że CPK nie będzie. Teraz nagle okazuje się, że całkiem sporo, raczej społeczeństwa jednak. Tego projektu, Donald Tusk musi zacząć jakoś lawirować. Okazuje się, że te projekty to jest faktycznie jakaś rzecz, która przeżywa w świadomości społecznej i trzeba jednak jakoś ją zaadresować. Nie do końca jest chyba tutaj pomysł, jak to zrobić. Więc mamy te różnice w koalicji. Mamy kwestię no, niespełnianych obietnic i tego, że rząd jest w lekkim impasie. Mamy kwestie tych projektów infrastrukturalnych, z którymi jednak trzeba coś zrobić. I to wszystko wprowadza nas w tą drugą część roku, którą my określilibyśmy dwoma słowami: pogubieniem i wydarzeniami. Bo rząd Donalda Tuska przestaje opowiadać jakąkolwiek opowieść. Jak pomyślimy sobie o pisie, to tam była opowieść, tam była opowieść, Powieść o wstawaniu z kolan. I ta opowieść sobie istniała. I ona łączyła te wszystkie wiecie, wydarzenia i rzeczy, które PiS robił. Nie chodzi nam o to, czy to było dobre czy złe. Możecie się zgadzać albo nie zgadzać. Chodzi o to, że była jakaś taka, wiecie, narracja, która spajała to wszystko i pokazywała pewien kierunek. Jeśli chodzi o ten rząd, na ten moment nie wydaje nam się, żeby cokolwiek takiego zostało wymyślone. W tym momencie mamy do czynienia tylko z wydarzeniami. Wydarzeniami w stylu pojawiają się alkotupki, no to trzeba coś zrobić i jakoś zareagować. Wydarza się ostatnie pokolenie, trzeba jakoś zareagować. Najlepiej na Twitterze, nie? W sensie to wszystko są takie rzeczy, które zapełniają przestrzeń medialną, 24 godziny i dają. Pewien oddech dla rządu, ale nie składają się w żadną całość i w żadną, wiecie, taką strategię, opowieści o tym, co ten rząd właściwie chce zrobić. Wiecie, okazało się, że bardzo ciężko to ustalić w momencie, kiedy wasza koalicja jest od lewa, do dosłownie prawa, tak? Czyli od lewicy po PSL z liberałami po środku. I oczywiście próby takiej opowieści istniały i one, zauważcie, działały na początku roku. Opowieść o powrocie do normalności, o tej uśmiechniętej Polsce już legendarnej, która stała się memem, o tej, wiecie, nowej polityce. To wszystko były takie narracje, że my naprawimy ten kraj, że my rozliczymy PiS, które były w stanie jakoś jednak ludziom, no wiecie, na tyle przynajmniej się spodobać, że były w stanie dać władzę władzy, wydaje się, że one się wypalają, bardzo szybko się wypalają, dlatego że tak naprawdę czy przeciętna osoba na koniec miesiąca widzi tą zmianę w swoim życiu, w sensie czy może zrobić jakąś rzecz, której nie mogła robić wcześniej, albo nie może zrobić jakiejś rzeczy, jakiej nie mogła robić wcześniej, albo czy żyje jej się jakoś znacznie dostatniej, no nie wydaje się, żeby te, wiecie, te narracje jakoś miały przełożenie, to się nie przekłada, nie ma pomysłu na żadną nową opowieść, która mogłaby ludzi wciągnąć i jasne, mimo tego przychodzą ustawy, tak, przychodzi renta wdowia rzeczy związane ze składką zdrowotną w jakiejś formie. Przechodzą te rzeczy związane z KPO i tak dalej. Więc jakby to nie jest tak, że nic się nie dzieje, w sensie są ustawy, prawo się dzieje, jakby są zmiany, ale one wszystkie wydaje się być takie małe i nieopowiedziane w żaden sensowny sposób. Do tego przez to, jak ta koalicja działa, zauważcie, przez cały rok mieliśmy do czynienia z takimi sytuacjami, że projekty, które miały być projektami rządowymi i były zapowiadane przez jedną z partii, były bardzo mocno torpedowane przez inne partie i ogłoszenie torpedowania tych projektów jest de facto dla tych partii powodem do chwalenia się. Przykładem może być, nie wiem, Przykładka zdrowotna dla lewicy, tak? Przykładem może być kwestia kredytu zero dla w sumie i lewicy i trzeciej drogi. Związki partnerskie dla PSL-u. Ten program na zasadzie zróbmy coś, już teraz nieważne czy dobre czy złe, jest mniej ważny i mniej głośny niż to, że potem te inne partie biorą te rzeczy i mówią nie, my tego nie wprowadzimy i powstrzymanie wprowadzenia tej rzeczy staje się nagle takim, wiecie, ogłoszeniem wielkiego sukcesu. To jest bardziej zachowanie partii opozycyjnych, które są w opozycji i udają się powstrzymać jakąś zmianę rządu, niż partii rządzących, które muszą się ze sobą dogadywać. Bardzo ciężko jest zbudować jakiś taki przekaz o działającym i funkcjonującym i dogadującym się rządzie, który jest sprawczy, kiedy głównym elementem do chwalenia się jest to, że komuś podłożyliście nogę. Słusznie czy niesłusznie? Inna sprawa. Problem jest taki, że wiecie, no, nagle okazuje się, że nic nie działa, że wszystko tylko się powstrzymuje, a nic nie robi. A na sam koniec roku dostajemy jeszcze PKW, olać tą subwencję dla PiSu, która jest ważną rzeczą, ale realny problem z tym, i wchodzimy w niego w nowy rok, czy mogą się odbyć wybory? Jak mają się odbyć wybory prezydenckie? Co będzie imba, Jakby gwarantujemy wam, to będzie potężna imba i naprawdę. W tym momencie obserwując, co się dzieje, wydaje nam się, że wszyscy są trochę spanikowani, bo to jest poważny problem, o którym się bardzo mało mówi, ale jest bardzo, ale to bardzo poważny. Ale to wszystko dzieje się niemal randomowo, i wydaje mi się, że dlatego zainteresowanie polityką też spada. Oczywiście duży wpływ na to miało to, że były te, wiecie, trzy wybory w bardzo bliskim od siebie odstępie czasu, i też no, dlatego po prostu ludzie nie są w stanie aż tak, wiecie, znudzili się i tyle. Ale wydaje mi się, że ta randomowość, ten brak jakiegoś pomysłu i ten brak, brak polotu też w pewien sposób sprawia, że to wczesne zainteresowanie po prostu przez cały ten rok spadało, spadało, spadało. Pewnie wróci w jakimś. Opiniona na wybory prezydenckie, bo właśnie ostatnia taka część roku, ta końcówka roku ubiegła nam tak naprawdę pod wyborami prezydenckimi. prawy wybory w koalicji obywatelskiej, zamieszania związane z wyborami, czy prawyborami, nazwijmy to, wybraniem kandydata, PiSu na prezydenta i potem pokazanie, to to Ogólnie męcę ogłaszając swoją kampanię, pod sam koniec roku lewica zbija, jeszcze wcześniej hołownia. I te ogłoszenia były faktycznie ważne i ta końcówka roku ubiegła nam pod tym, ale tak naprawdę to, to będzie miało większe znaczenie dopiero w przyszłym roku. I to był ten rok z takiego lotu ptaka. Zostałoby się nad konkretnymi partiami Platforma Obywatelska. Utrzymuje się cały cały czas na pierwszej pozycji. To im się udało, trzeba przyznać. Donald Tusk rządzi tym rządem niepodzielnie i faktycznie przejął pełnię władzy, nie licząc się do końca ze swoimi konkurentami. Z drugiej strony, no nie udało im się zwalczyć PiSu. PiS dalej utrzymuje się bardzo mocno, jest ich największym rywalem i cały czas absolutnie w tej politycznej walce stoi. Zadano im potężny cios, zabranie im subwencji, czyli zabranie im pieniędzy jest gigantycznym ciosem dla PiSu. W pierwszej kolejności trzeba wpłacać na prawo i sprawiedliwość. Ale na razie nie wydaje się, żeby PiS został położony na deski. Platformie obywatelskiej się to nie udało. Co jest jednak dla nich dosyć niepokojące, bo wiecie, po wygranych wyborach i po zabraniu pis hajsu i tak dalej, to się powinno jakby zdarzyć. A się nie zdarzyło, więc dla platformy nie jest najbardziej optymistyczna rzecz na świecie. Do tego wszystkiego trzeba pamiętać o tym, że no co, Donald Tusk ma swoją władzę, ale tak naprawdę co, cały czas jest wściekły. Przynajmniej tak można czytać w mediach co 30 sekund, bo jego ministrowie coś robią i to wiecie. Jego reagowanie na to wszystko jest takie bardzo poprawne, ale nie w rozumieniu Poprawne w sensie, że dobre, tylko poprawne w rozumieniu bezpieczne. No cóż, to jest ten wasz znajomy, z którym gracie w pokera i on pasuje cały czas, że w sensie, się to długo utrzymuje się w grze, ale nic z tego nie wynika. Nie ma w tym nic ciekawego, on nie ma afer, ale też nie ma, wiecie, jakichś takich wielkich rzeczy, o których można mówić, że wow, to premier Ronaldo zrobił niesamowicie. Cóż za zmiana, cóż za rozegranie? To jest po prostu bardzo nudne branie przeciwnika na przeczekanie, mamy wrażenie i zastanawiamy się, jak długo można tą strategię kontynuować. Tak jak mówimy, w pierwszej połowie roku ona działała, bo ludzie byli, wiecie, tacy podjarani, że o, zmiany, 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 może będzie fajnie, ale to, to już zaczyna wygasać, a jeszcze trzy lata przed nimi. Jeśli chodzi o PIS, tragiczny początek roku, no ale to też kwestia tego, że po prostu przegrali wybory, więc ciężko spodziewać się czegokolwiek innego. Teraz wraca, w tej drugiej części roku, jak mówimy, zaczęło trochę wracać, aczkolwiek widać, że rozliczenia, co by nie mówić, ich dojechały. W sensie oni naprawdę poczuli te rozliczenia. Czy to Afara Red Redis B, czy to Fundusz Sprawiedliwości, Romanowski teraz na Węgrzech, tak, to jest dosłownie przez ostatnich paru dni informacja, ale te wszystkie pojedyncze rzeczy jednak wpływają na ich wizerunek. To, że stracili media i mają tylko Republikę i w Polsce 24 jako telewizję, które no oczywiście jakby urosły trochę, to nie jest tak, że one wiecie zniknęły czy coś. To dalej nie jest to, co mieli wcześniej. To wszystko sprawia, że PiS jest w ciężkiej sytuacji do tego nie widać za bardzo strategii na wybory prezydenckie. Nawroski pod koniec roku może trochę zaczął faktycznie nadrabiać sondażowo, ale no, wydaje się, że bardzo długo nie mieli pomysłu, bardzo długo miotali się z tym wszystkim. Też w tym roku przeprowadzali te reformy swojej partii, które tak naprawdę jeszcze bardziej ucementowały władzę Jarosława Kaczyńskiego, kto się spodziewał. Tak naprawdę no PiS był w takim mudzie przebudowania się i próby odbudowy, może to jest nawet lepsze słowo niż przebudowanie. Czy mu się udało, zobaczymy bo jest lepiej niż było, ale to dalej jednak nie jest ten, wiecie, potężny pis, który był gotowy przejeżdżać walcem przez Polskę, kiedy wprowadzał nie wiem, 500 plus cokolwiek, tylko raczej pis wycofany. Pis wycofany i słaby, dużo słabszy. Jeśli nie dostaną pieniędzy z subwencji, mogą mieć naprawdę duży problem. Konfederacja z kolei wydaje się stabilnie funkcjonować sobie w opozycji i iść powolutku do przodu. Nie zrobili nic wyjątkowo niesamowitego w tym roku, nie zrobili nic wyjątkowo wiecie, takiego imbowego w tym roku. Wszystko dla jasności, oczywiście. nie, no Grzegorz Brown i tak dalej. Wszyscy my nie twierdzimy, że wiecie, Konfederacja nie robi imby, bo nie robią imby. Tak z perspektywy tego roku i tego, czego można się po nich spodziewać, to jakby było dosyć spokojnie i tak do przodu. kampania wyborcza, mencena Zobaczymy i mówimy to całkowicie serio, że zobaczymy, że jesteśmy po prostu ciekawi, jak sprawdzi się tak wczesne rozpoczęcie kampanii i podanie tego, wiecie, miliona ręk w milionie różnych miejscowości. Zobaczymy, czy to po prostu zadziała, czy nie zadziała. Nie jesteśmy tego po prostu ciekawi. Konfederacja ma teraz niezłe wyniki sondażowe, aczkolwiek wiecie, przypominamy ostatnio było tak samo, nie? że te pół roku przed Mieli niesamowite wyniki, czy tam nawet trochę wcześniej, a potem sobie zaczęło to spadać, nie? Więc zobaczymy, jak będzie tym razem. No tutaj, oczywiście, też kwestia tego, że wydaje się, że w tym elektoracie Konfederacji istnieje jednak pewien taki pewien konsensus, że Mencen jest gorszym kandydatem niż byłby nim Bosak, więc to też zobaczymy. Konfederacja była w opozycji partią, która nie była ani pisem, ani platformą teraz, więc miała pod tym względem ciężko i tak naprawdę w tych wyborach prezydenckich będzie mogła coś więcej pokazać. Więc z perspektywy Konfederacji zaskakująco spokojny rok, taki po prostu wiecie, powolutku do przodu. Przeciwieństwem Konfederacji jest Lewica. Wielu poziomach w ogóle. Ale w tym wypadku konkretnie chodzi nam o to, że jeśli u Konfederacji było spokoje, to u lewicy spokojnie nie było w ogóle. To, co się działo z lewicą w tym roku, to jest coś niesamowitego. jest już fakt, że oni się prawie rozpadli. W sensie, rozpadli się. Sejmowo się rozpadli. Partia razem odłączyła się od partii lewica. Teraz w ogóle pojawiają jakieś sondaże, które pokazują, że tam razem może mieć nawet niezły wynik. Zobaczymy, jak to się skończy. Ale nie zmienia to faktu, że wiecie, no były tam problemy, były te podziały, były rozdzielenia. Jeszcze afera z wieczorkiem. Teraz na koniec, prawda, no, w sumie pierwszy minister, który w takiej atmosferze zostaje dymis znaczy, a, zostaje dymisjonowany. Z pierwszej partii, który padł, no to właśnie z lewicy, najwyraźniej przebił Helen Kloskę, myśleliśmy, że ona odpadnie pierwsza. No niesamowita. W każdym razie lewica sobie istnieje w tym wszystkim. No ma swoje afery, ma swoje imby. A z drugiej strony, bo też dla jasności trzeba to podkreślić, jakby się spojrzało na ustawy, które przeszły w tym roku, to z tych głośniejszych lewica w sumie może być bardzo, ale to bardzo dumna. Pęta wdowia, babciowe i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które w sumie są dosyć lewicowymi politykami, które przeszły. Z tej perspektywy lewica może być nawet zadowolona w miarę, nie? Jakby w kontekście tego, co na koniec dnia udało się tylko że przez jakiś taki bałagan wewnętrzny i brak umiejętności opowiadania o tym w jakikolwiek sposób lewica jest niewidoczna w tym kontekście widać tylko jej imby więc jakby my naprawdę się zastanawiamy czy ta partia w ogóle przetrwa jeszcze jakoś bardzo długo wybory prezydenckie mogą być dla nich ciężkie potem jeszcze kwestia wecie jakiegoś jeszcze który ma zostać zastąpiony i tak dalej zobaczymy zobaczymy jak to wszystko się skończy ale mamy wrażenie że na lewicy coś czego co można powiedzieć na pewno i wszyscy się z tym zgodzimy chyba nie było tam spokojnie w tym roku to jest ostatnia rzecz którą można powiedzieć o lewicy no i skończymy sobie trzecią drogą trzecia droga trzecia droga która chyba miłość Kończy, i to wreszcie widać, że jednak Polska 2050 i PSL to nie jest najlepsze małżeństwo na świecie. Wściekłości, jak kamerzy i chałownia chyba dalej się lubią, tak wyglądają, ale same aktywa partyjne, same partie nie przepadają za sobą. To od początku był dziwny mariaż, trzeba to przyznać, ale działał i tak zaskakująco długo. My nie dawaliśmy mu aż tyle czasu, więc musimy przyznać, że i tak jesteśmy trochę w szoku. się do końca, i to widać, że podejrzewamy, że po wyborach prezydenckich jednak do jakichś rozłamów dojdzie. PSL prawdopodobnie wygrywa rankingi obsadzania swoich bratów, kuzynów, psów i sąsiadów w, w, w wszystkich spółkach Skarbu Pań Lasach, dołach, polach i w ogóle gdzie można obsadzić swoich znajomych, niczym kartofle na polu, właśnie. to no to PSL to robi, tak? To no PSL wiadomo. Z drugiej strony, Szymon Hołownia to jest, jakby wiecie, to jest partia Szymon Hołownia bez żadnych struktur, bez jakby jakiejś takiej prezencji jako partia polityczna. To jednak mimo wszystko jest bardziej Szymon Hołownia i tylko i wyłącznie on. No jednak te profile światopoglądowe są bardzo różne. PSL idzie na tą prawą stronę i próbuje zgarniać wyborców PiSu i to jest jakaś strategia, więc jesteśmy ciekawi, czy mu się to uda. Z drugiej strony, Szymon Hołownia jednak jest bardziej mainstreamowy, jest bardziej taki. No, Centrowy po prostu w tym wszystkim, może lekko prawicowy, może lekko lewicowy, to już wiecie, każdy sobie inaczej uważa. Teraz jest po prostu centrowym gdzieś tam politykiem, który... to ten Mariasz, jakby wiecie, on był z rozsądku i on jakby nie wydaje nam się, żeby miał przetrwać. Od początku tego roku do końca tego roku bardzo widać ten proces, znaczy wiecie, przypominamy, nie? Jeszcze nie tak dawno temu, bo jeszcze na samym, na samych początkach tego tego roku, kiedy w w jak Kamerzy i mówił, że o, Szymon Hołownia to będzie nasz kandydat na prezydenta i w ogóle, wiecie, i było super i były kwiaty i wszyscy byli szczęśliwi. Teraz, jak Szymon Hołownia powiedział, że kandyduje, to PSL potrzebował paru chyba godzin, żeby Wiecie powiedzieć, że tak, tak, jak coś to jest naszym kandydatem, bo na początku milczeli. To naprawdę pokazuje, że ta formuła chyba się wyczerpuje i myślimy, szczerze powiedziawszy, że w przyszłym roku to inaczej się rozpadną. No ale do tego mieli trochę afer mają Henning o której mówiliśmy. Nie najlepszy rok dla nich. I na zakończenie tego wątku polskiego, gdybyśmy mieli oni takie tematy przewodnie tego roku. Tematy przewodnie, może, które nie do końca były, wiecie, wprost adresowane przez polityków, ale były w tej debacie publicznej były jakoś tak podskórnie. To poza bezpieczeństwem, no bo to jest dosyć oczywiste i to się jak się pojawia, o tym dyskutują i tak dalej, to jest oczywiste. dostrzegamy na pewno no, duże projekty infrastrukturalne CPK, Atom, yy, Izera, i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie takie rzeczy, o których faktycznie się rozmawiało. I rzeczy, które uniknęły tej pułapki informacji na 5 minut, która znika. To jest coś, co faktycznie się utrzymywało przez wiele osób, które bardzo dbały o to, żeby to się utrzymywało w debacie publicznej i faktycznie zmotywowało rząd do jakiegoś tam działania, w jakiego to zobaczymy, ale do tego, żeby jednak jakoś podnieść ten temat, to był jakiś taki temat, który faktycznie się przewijał przez ten rok i pojawiał w dyskusjach, i wydaje nam się, że to jest dosyć ciekawe, i na pewno trzeba to zaznaczyć, a także praworządność. I my wiemy, że wszyscy mają dosyć. Praworządności. My też mamy dosyć fajne praworządności. Ale wydaje nam się, że praworządność to jest temat, który jest bardzo często przyczyną INBY, jest konsekwencją INBY, albo jest w ogóle. Całym środkiem do celu imby. To jest bardzo pełen pakiet i bardzo często to w ogóle wszystko jest naraz. Jak to myślicie, Wąsik Kamiński to jest tak naprawdę dyskusja o praworządności o tym, co sąd może zrobić, czego nie może zrobić i tak dalej. Kwestie związane teraz, chociażby z Romanowskim, to są rzeczy związane z praworządnością. PKW to są rzeczy związane z praworządnością. Wszystko jest związane z tą praworządnością i ten temat przewijał się przez ten rok bardzo gdzieś tak pod spodem. On był dyskutowany, a jednocześnie wydaje nam się, że bardzo mało zostało zrobione w temacie tego, żeby jakkolwiek go ogarnąć. Chyba jest oczekiwanie na zmianę prezydenta, chyba nie było tego ruszane odpowiednio dużo, ale to może doprowadzić do dużych problemów i wydaje nam się, że ogarnięcie tego, żeby w końcu ludzie rozumieli jakby, czy sądy są właściwie legalne, czy nie są legalne i tak dalej, jest rzeczą ważną w polskiej polityce, bo to nie tylko wydaje nam się tak zależy od rządu w tym momencie, w którym też jest potrzebny prezydent i tak dalej. Cała jakby polityczna klasa, tak to nazwijmy, powinna jakoś to jednak ogarnąć, bo bardzo dużo rzeczy, które działy się w tym roku wynika z tego niezrozumienia tej praworządności i z tego, że nie ma zgody co do tego, który system prawny obowiązuje w naszym kraju. Wydaje się, że to jest taka rzecz, która była leitmotivem. Bardzo wielu wydarzeń i bardzo często była gdzieś pod spodem nawet innych imp. Jeśli chodzi o świat, to wydaje się, że też nie jest za dobrze. Krótko o tym porozmawiamy, ale jednak trzeba coś powiedzieć. Wydaje nam się, że taką rzeczą, która podsumowuje cały rok w kontekście światowej polityki, jest po prostu stwierdzenie, że jest niespokojnie. I warunki życiowe sprawiły, że władza wymienia się wszędzie. Francja, Wielka Brytania, w Niemczech przecież upadł rząd, Japonia, gdzie pozmieniały się rzeczy, Stany Zjednoczone, najważniejsze wybory, po dobra Indie. W Indiach zostało tak samo, ale no, co mamy powiedzieć, moody jest tam potężny. W każdym razie. No, bardzo dużo zmian, Stanów Zjednoczonych zresztą no Donald Trump, który wygrywa wybory to chyba najważniejszy geopolityczny news tego roku, o którym wszyscy wiedzą i biorąc to też pod uwagę trzeba przyznać, że jeśli on będzie w 2025 roku szefem Stanów Zjednoczonych, a będzie, to to też będzie dosyć ciekawy rok, mamy wrażenie co e, trochę nie napawa optymizmem w kontekście tego, że może przydałby się taki spokojny rok no ale cóż, jakby Donald Trump już mówi o tym, nie, że 52 stan Stanów Zjednoczonych to Kanada, powinna być no bo czemu nie, też coś mówi o kanale panamskim e, tam dziwne rzeczy się dzieją, więc to czekamy, prawda, co się wydarzy. W każdym razie, no, ewidentnie wszędzie zmiany. Wydaje nam się, że może mieć taki związek z tym, że po pandemii świat się chyba ewidentnie nie podniósł i mało się o tym mówi, ale jakoś, tak wiecie, warunki bytowe sprawiają, że wszędzie zmienia się władza, co by sugerowało, że może ludzie są po prostu wkurzeni na swój stan i na to, jak żyją, niezależnie od tego, kto rządzi, czy rządzi prawica, czy lewica, czy centrum, ktokolwiek, po prostu wszyscy chcą jakiekolwiek zmiany. Mamy wrażenie, że to mało bezpieczna sytuacja na świecie i źle wygląda, no ale co my możemy wiedzieć, prawda? Jakby na pewno bardzo pozytywnie. Te bardzo pozytywne Rzeczy, o których mówimy, to na pewno wpływają dobrze na Polskę i na pewno wpływają dobrze na polską politykę. Jeśli chodzi o Bliski Wschód, to Izrael miał już chyba wojnę z każdym. Coś w sensie, wiadomo, przesadzamy, ale no naprawdę Liban, Iran, no Palestyna. Palestyna cały czas się. Ciągnie i cały czas trwa. Jeśli chodzi o Iran, to wydaje się, że pokonali ich tak mocno, że prawda, z tego wszystkiego Syria się wyłoniła, która jakby uwolniła się spod tych irańsko-rosyjskich wpływów. Przynajmniej na razie, przynajmniej na razie, zobaczymy, jak to się skończy. To kolejna sprawa i kolejny konflikt, który ciągnie się od wieków po prostu. To się znowu przesadzamy, ale od bardzo, ale bardzo dawna, może teraz się rozwiąże, chociaż jakby ciężko powiedzieć, raczej nie. Jakby Bliski Wschód klasycznie płonie i jakby chyba już nie da się nic z tym zrobić, to przynajmniej nie jest zaskoczenie w tym roku, który mija, że tak było. No jakby Można się spodziewać, że na bliskim wschodzie coś się wydarzy. Co roku, więc w przyszłym mamy nadzieję, że nie, ale podejrzewam, że coś się wydarzy. No i jeśli chodzi o wojnę Rosji z Ukrainą, o jakby obronę Ukrainy przed Rosją, to w sumie nie wydarzyło się chyba nic specjalnie jakby znacznego. W sensie inaczej, oczywiście były wydarzenia i były rzeczy, o których się dużo mówiło, ale wydaje się, że taką po prostu trwa i chyba, chyba zbliża się do końca w przyszłym roku. Tak przynajmniej wydaje się wielu osobom i jakby to są takie opinie, które da się usłyszeć. Miejmy nadzieję, że się skończy. W kontekście miejmy nadzieję, że się skończy dobrze dla Ukrainy, cokolwiek to znaczy, bo to się jeszcze tak naprawdę okaże. To są takie rzeczy, Rzeczy, które gdzieś w tym roku się wydarzyły. Oczywiście, na Światowej Policji wydarzyło się to na różnych rzeczy, no ale to nie jest już chyba moment, żeby podsumować je wszystkie. Zamknijmy sobie na tym tą międzynarodową część. Taki to był rok. Czy nam się podobał? Eee, średnio byśmy powiedzieli, chyba, ale no jakby taki mieliśmy. Lepszego nie mamy. Co możemy wam poradzić? Możemy wam tylko życzyć w tym nowym roku, żeby było trochę lepiej. Poczekajcie na nasze predykcje, bo też mamy zamiar je zrobić. I co? No możemy powiedzieć tylko tyle, że dziękujemy, że byliście z nami. Mam nadzieję, że będziecie w przyszłym. Wybory prezydenckie, wiecie, jakby dużo będzie do obczajenia, więc wiecie. Like. Sub. Będziecie na bieżąco. Nasz inny film, nasz Instagram serdecznie polecamy. Dziękujemy naszym patronom, którzy byli z nami cały rok. I staramy jest dla was. Cześć.